Ale zdajemy sobie sprawę, że są takie województwa, które naprawdę zostawiają ten temat odłogiem i nie chcą się tym zajmować. Warmińsko-mazurskie, kujawsko-pomorskie. Tutaj naprawdę można podać przykład zelektryfikowanej linii, po której marszałek nie uruchamia żadnego pociągu. Mam tutaj na myśli tę linię z Aleksandrowa Kujawskiego do Ciechocinka. Nie ma tam żadnego pociągu, chociaż mógłby jeździć. Nie ma na życzenie marszałka Całbeckiego, który sam ten pociąg, to połączenie zlikwidował, chyba próbując znaleźć jakieś oszczędności, właśnie między innymi powołując się na absurdalną interpretację zapisów ustawy o publicznym transporcie zbiorowym, ponieważ użył argumentacji, że skoro Aleksandrów Kujawski, Ciechocinek to są miasta położone w jednym powiecie, to za transport na terenie powiatu w myśl zapisów tej ustawy odpowiada starosta. Oczywiście mógłby pan marszałek puścić pociąg z Torunia i temat by się rozwiązał, ale jakby nie o tym rzecz. Więc pytanie, w jaki sposób Ministerstwo Infrastruktury chce tę dostępność zapewnić, bo tak samo jak wykorzystanie środków z FRPA też nie daje gwarancji sięgania po te środki przez wszystkie samorządy. Cały czas mamy takie miejsca w Polsce, które po takie pieniądze na uruchamianie połączeń nie chcą sięgać i pytanie, jak tutaj tę dostępność chcecie Państwo zapewnić, czy jakie zmiany też chcecie wprowadzić, żeby na przykład wymuszać uruchamianie połączeń autobusowych między poszczególnymi miejscowościami, czy tymi miejscowościami, gdzie mamy stację przesiadkową.